Dzień dobry, dobry wieczór. Event świąteczny przed nami, to jest Broken Ranks, ja naturalnie jestem Arkadiusz. Zobaczmy, co przygotowali twórcy. Ogranicznik. Myślę, że to będzie dobra opcja na nasz poziom. Jest tutaj wymagany poziom czterdziesty do sześćdziesiątego piątego, czyli akurat jesteśmy pomiędzy, to mi się podoba. Możemy sobie pogadać z tym klientem przede wszystkim. Duży ruch na granicy, rozpoczyna pogranicznik. Pewnie przez te dziwnie przerośnięte króliki i malowane jaja, o których każdy opowiada. Potrzebujesz czegoś? Chyba to wy czegoś potrzebujecie, stwierdźmy. Muszę przyznać, że tak. W okolicy zauważono jakieś nowe, dziwne potwory, jakby starych było mało, ale do rzeczy. Znam ich położenie, ale nie mam tylu ludzi, by zrobić z nimi porządek. Pomóż nam, a na pewno ci się to opłaci. Jedno już takie zlecenie wykonałem. Widzimy, mamy ich dwadzieścia i szesnaście z tego co wiem trzeba wykonać tych lokacji takich z bossem, abyśmy otrzymali jakąś tam nagrodę. Nie do końca tam doczytałem, jakiś, jakaś skórka bodajże jest chyba? Tak mi się coś wydaje. Na czym dokładnie polega ta pomoc? Dopytajmy. Oferuję ci łącznie dwadzieścia zleceń na pokonanie tych stworzeń. Dowiedzieliśmy się jednak, że głównym problemem jest przerośnięty królik, więc wyślemy za tobą łowcę, by go wytropił po śladach jego popleczników. Za każdym razem jak wrócisz, to otrzymasz nagrodę, ale będę też mógł wskazać ci drogę do siedliska tego królika. Ale tylko tobie, żadnych postronnych osób. Z tego co wiem, w jego legowisku znajduje się cenny manuał króliszała. Manuał króliszała, powiadasz. A po co mi ten manuał konkretnie? Z jednym nic się nie da zrobić, bo zawiera tylko małą część szyfru. Musisz zdobyć ich osiem, a wtedy odczytam wskazówki. Z tego co wiem, pozwolą one wykonać wyjątkową ozdobę, ale tego już za darmo nie zrobię. Opłata za przepis i jego realizację wyniesie cię pięćset pisanek. Brzmi uczciwie. Czy jest coś, co powinienem wiedzieć jeszcze? A, chyba tylko tyle. Za każdy trop to osobny królik. Możesz najpierw poznać siedliska wszystkich z nich, a potem się z nimi zmierzyć albo robić to w mieszanej kolejności. To zależy tylko od ciebie. I przygotuj się, że dojście do królika nie będzie proste. Na pewno strzegą go te wszystkie dziwaczne stworzenia. Jasne, przejdźmy więc do konkretów. I nie krępujmy się, co my tu mamy. Możemy sobie pod... Aha, nie ma małpy. Potrenować naszego pupila, czyli peta. Możemy iść w kierunku złota lub w kierunku doświadczenia. Weźmy sobie trudne zlecenie na doświadczenie. Zobaczmy, co z tego nam wyniknie.
Zapoluj na młodego zajęczyciela. Na rozstajach się znajduje. No dobrze, spróbujmy sobie kogoś wziąć tutaj do kapeli. Może jeszcze zanim zaczniemy, to odkupię sobie małpę. Poszukamy kogoś chętnego do pomocy. Weźmy sobie kilka imperiałów. Powiedzmy sobie z pięćdziesiąt to będzie akurat. Dobrze. Czy my mamy coś na handel, żeby wystawić? Niekoniecznie. Tutaj widzę, pisanki się pomału zaczynają zbierać. To dobrze, to dobrze. A z elementów w depozycie? Chyba nie, chyba nie. Odłamki bym sobie chciał przytrzymać, tropów trochę więcej, jak się uzbiera, możemy coś zrobić. No i kamyczki, które się przydadzą w przyszłości. Odkupmy sobie małpę. No i spróbujemy sobie kogoś ogarnąć. A jeszcze w tym odcinku chciałbym zobaczyć tą główną lokację z tym całym przerośniętym królikiem bossem. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. <clears throat> Nie poznałem jeszcze do końca tej lokacji, nie byłem tam. Pomogłem tutaj komuś z jednym zadaniem i sam jedno też zrobiłem. No sporo tutaj <laughs> ludzi, sporo, nie da się ukryć. Wykrzyczmy więc. Cyk. Czy ktoś podłączy? Może ktoś jest, kto nam pomoże. Mamy barbarzyńcę, ale on chyba raczej już będzie nieuchwytny za chwilę. Zobaczymy, nikogo nie mamy, no szkoda, szkoda. No ale każdy wykonuje swoje, więc pewnie każdy ciągnie w swoją stronę. To normalne zjawisko. Musimy się gdzieś tak dyskretnie ustawić na boczku. O, tutaj ile pisanek wylosowało i jest już tutaj zawodnik, który tam biegnie. Ciekaw jestem w ogóle, czy ta lokacja, którą tutaj otrzymujemy, ten trop prowadzący do siedliska wielkiego krwiożerczego królika, czy tam zabiera się drużynę? Chyba nie, tam wszystko trzeba robić samemu.
Czy ktoś się podłączy? Chyba nie, chyba nie, niestety. A samemu teoretycznie moglibyśmy podejść, ale obawiam się, że jednak by nas tam dojechali. Dlatego byśmy starali się uniknąć. Cały czas będziemy nadawać, ktoś w końcu wskoczy. Chyba że nie, no to wtedy będzie lipa. To jest właśnie minus tych eventów takich, yy, gdzie trzeba po prostu szukać jakiegoś kompana. Wszyscy są teraz zajęci tym. Najlepiej to w sumie wstrzymać się z tym. Event trwa chyba siedem dni bodajże. To spokojnie można ogarnąć. Ale na początku jednak wszyscy są zajęci sobą. No spróbujemy. Mamy tutaj jednego zawodnika z gildii. Dobry człowiek jest. Powinniśmy to we dwóch spokojnie ogarnąć. Tam są trzy takie super jakieś zmutowane, znaczy może nie tyle co zmutowane, tylko takie no pokręcone króliki. Tu jeszcze widzę coś mamy, jakąś nową rzecz. Zdobyte przedmioty. Pisanka wielkanocna, aha. Czyli tutaj wszystkie serwery są rozbite i łączna ilość zebranych jajek. O, Pawar widzę leży. Halia widzę też leży. No i później już są zajebiście duże różnice, siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt jeden, później dwieście pięćdziesiąt jeden, no i Vardis prawie czterysta tysięcy. To, to minęło dosłownie no dwie godziny i dziesięć minut. Tyle, tyle jest zebranych już jajek. Fajne statystyki, żeby zobaczyć, co dzieje się na innych serwerach, ile ludzi mniej więcej gra, można sobie to oszacować. A oto i nasz młody zajęczyciel. Jedziemy więc z koksem, dajmy od razu druidowi wzmocnienie, sobie dajmy tarczę, wrzućmy korzeń na środek. Zobaczymy, jak to się ułoży. No tak średnio bym powiedział, korzeń się zainstalował. Króliki jakieś takie po sterydach są generalnie, widać po nich, że no są, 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 są potężne, są potężne. Zaraz tutaj jeszcze padnę w pierwszej rundzie. Strasznie mnie to nie pociesza. Zróbmy sobie najpierw mycie, później się spróbujemy lekko podleczyć. Może dajmy sobie tutaj punkcik, zobaczmy, jak to wyjdzie. Idealnie. Środek mamy zatrzymany.
Dobrze, weźmy sobie dół, weźmy sobie tutaj, wspomożemy nieco wzmocnienie, myślę, i może lekkie dajmy leczenie grupowe. Tutaj troszeczkę przedobrzyłem. Jest gniew, jest skok, no i jest korzeń, ale tak w połowie. Mają rozmach, mają obrony dość sporo. Dobra, musimy teraz przejść do troszeczkę bardziej trybu defensywnego, nazbierać troszeczkę many, bo nas tu będą orać. Czy leczenie chcemy użyć? Nie, wstrzymałbym się z leczeniem, ale wrzuciłbym tutaj jeden. Chociaż nie no, leczenie może też się przyda. Zróbmy tak. Otwarte zawodniki, nie da się ukryć. Korzeń nie wchodzi. Babilon kończy, a my zostaliśmy bez many, więc musimy się tutaj troszeczkę bardziej nastawić na obronę. Leczenie na razie wstrzymujemy. No niby miały być te zawodniki łatwe, tak po pierwsze podejście, które robiłem, nie były tak wymagające, a teraz nie jestem pewien, czy przeżyję w ogóle to spotkanie. Jeżeli mnie trafią jeszcze raz, no to jest po zawodach. Babilon przyjął na siebie impet ataku. Spróbujmy się lekko podleczyć. Z jednym sobie powinniśmy dać radę, aż mi się głos załamał. Hehe. Dobra, jedziemy z nim po prostu tradycyjną techniką. Kijaszek, pszczółka. Dobre zawodniki, dobre zawodniki, nie da się ukryć. Coś tam sobą prezentują. Między innymi dużą obronę na ataki mentalne. Tak, niepotrzebnie podbijaliśmy, bo nas tutaj dojedzie teraz prawdopodobnie. No niestety krwawienie nas wykończy. Nie jestem w stanie się wybronić. Spróbujmy jednak podejść pod to w ten sposób. Tutaj się weźmy, brońmy, tutaj się weźmy, brońmy. sto jedenaście, sto czterdzieści dwa. No niedobrze, niedobrze, niedobrze. No ale tak się stało, jak się stało. Tak bywa. Musimy teraz tam szybko dobiec.
Jesteśmy w karczmie. Dobra, biegniemy do barbarzyńcy truchtem biegiem. Szybko jakąś miksturkę. Czy zdążymy? Nie wiem. Barbarzyńca uciekł. Dobra, to poczekajmy. Tak, uciekł, żebyśmy mogli go zbić, bo tak to po prostu by nam tego nie zaliczyło. I musielibyśmy czekać. Bardzo mądrze, barbarzyńca, zrobiłeś, pudel X. Bardzo mądrze. Teraz już powinno pójść łatwo. Ale tak jak wspominałem wcześniej, nie spodziewałem się, że będzie to jednak takie wyzwanie. Bardziej, że pierwsze podejście wyglądało takie bardzo, bardzo no, chillowe. Zdecydowanie żadnego problemu nie było. Tutaj proszę. Bardzo ładnie trafiłem, idealnie. Bardzo dobrze, że tak powiem, gniew został wykorzystany. Tak, coś mało many, faktycznie. Coś mi generalnie gdzieś uciekło. Nie wiem czemu tak mało. Mm, nie wiem, powiem, powiem prawdę powiedziawszy, było chyba tej many więcej. Jakiś bonus wystąpił i okradła mnie po prostu banda decydentów polskich z many. Chyba to wy czegoś potrzebujecie? No nie, duchy, duży ruch na granicy. Dobra, dobra, wykonałem zadanie. I mamy trop kolejny, drugi już. Te tropy się stakują. Bardzo dobrze, ja nie będę ukrywał, poszedłbym sobie w kierunku... Yy, poszedłbym w kierunku oczywiście tej lokacji z tym bossem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. To również chyba u pogranicznika się załatwia. Pokonałem potwory, zaprowadź mnie do siedliska królika. Oczywiście. Jednak w międzyczasie znaleźliśmy siedliska innych królików, więc jeśli chcesz, to możemy zmierzyć się ze słabszym osobnikiem zamiast z zajęczycielem. Ale pamiętaj, im silniejszy przeciwnik, tym lepsze zdobycze. Dawaj tego zajęczyciela. Tutaj jest wymagany poziom czterdzieści plus. Uuu. Taka lokacja, bym powiedział, trochę do żabki podobna. Dobra, boczkiem byśmy sobie poprzechodzili tutaj. Czy ja nie muszę ich klepać, czy muszę ich klepać? Co my tu mamy zrobić w ogóle? Możesz w każdej chwili opuścić siedlisko, nie tracąc w nim postępu. Jeśli to zrobisz, to możesz do niego wrócić poprzez rozmowę ze zleceniodawcą. Czyli wszystkich tych łbów trzeba tutaj ubić?
Bo rozumiem dalej, jak pójdziemy, to nas nie przepuści, tak? Czy ja to mam rozumieć? Najpierw musisz oczyścić lokację. No dobrze, w takim razie spróbujmy. To będzie odcinek pełen wkurzak. Jakiś taki, bym powiedział, kupidyn ubrany w kurczaczka. Bardzo ładnie. I śledziołak. I oni tutaj mają ten damage. No będą nas niestety podgryzać. Moje odporności są tutaj niby duże, a jednak niewystarczające, abyśmy mogli się przed tym obronić. No to jest lokacja, której trzeba będzie poświęcić masę czasu. Zaczniemy od tyłu i będziemy szli sobie w kierunku początku. Myślę, że tak sobie powalczymy ze trzydzieści czterdzieści minut. Tutaj zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak, na spokojnie odpocznijmy. osiemdziesiąt trzy procent poziomu. No jest ich tutaj naćkane troszeczkę, jest, nie da się ukryć. A gdybyśmy sobie zaczynali na przykład w taki sposób. Może ty jesteś mniej odporny, zobaczmy, weźmy sobie tarczę i resztę będziemy sobie dobijać z kijaszka plus pszczółki. Aha, on ma w ogóle odporności na to, żebyśmy nie za łatwo mogli wbić korzeń. No dobrze, skoro tak, bez problemu. Czyli lepiej zaczynać od tego z korzeniami, a tego po prostu tłuc z kijaszka. Hmm. Polowałem od wczoraj na cztery krytyki, udało się dzisiaj wbić. No i z dziennych zadań również mamy te grupki poniszczyć, z tego co tutaj pamiętam. Tak. trzydzieści takich grupek. Dobra, krytyk sobie odbierzmy. Złoto plus pisanki.
Odpocznijmy. Myślę, że dojdziemy sobie do tego mostku tutaj, czyszcząc wszystko. Resztę wykonam pomiędzy nagraniami i spotkamy się już w następnej lokacji. Jeżeli tam też będą jakieś super duże ilości tych przeciwników, to również je pokonam, żebyśmy tutaj nie tracili zbytnio czasu. I spotkamy się na samym tym super bossie, króliku, zającu. Zobaczymy, co on sobą będzie prezentował. Strasznie czasochłonna lokacja, musimy sobie to powiedzieć wprost. Jest tutaj tych przeciwników no sporo, sporo, delikatnie rzecz ujmując. Nie są może wymagający, ale jest ich tutaj naćkane, jak widać, jeden za drugim, za trzecim, za czwartym. Myślę, że w takiej jednej lokacji może być faktycznie nawet trzydzieści takich grupek. Dobrze, że są pojedyncze sztuki. Powinien z nimi być moment. Czy coś się wydarzyło pomiędzy odcinkami, co powinienem nadmienić? Nie, niekoniecznie. Nie dobiłem poziomu, nic nie kupiłem. Co nieco posprzedawałem, zbieramy gold na nowe, na nowy sprzęt, na nowe E Q. Może coś ciekawego uda nam się kupić, ale to są naprawdę horrendalne sumy. Żeby to uzbierać, muszę, muszę no, mocno się skoncentrować na bosikach. No i mieć szczęście oczywiście, najlepiej jakieś rary, żeby wypadały. Jest rar, jest gold, nie ma raru. Zawsze jest to psychodoświadczenie, wiadomo, nie mamy tutaj prawa narzekać, że nie mamy z tego nic z podejścia, ale wolelibyśmy jakiś gold. Zdecydowanie wyskoczyłem z poziomem, a goldu brak. Ale pomalutku dojdziemy do wszystkiego, nie ma co się tutaj też zamartwiać zawczasu. Ewentualnie można wziąć event nie na exp, tylko właśnie na, na gold, co też będę starał się zrobić. Też będzie taka lokacja do zbicia, będzie tych mobków tutaj sporo, ale w nagrodę otrzymamy zamiast expa gold. Będę musiał przyjrzeć się najpierw, jaka jest nagroda przy podejściu za exp, później po prostu zobaczyć, jak będzie to wyglądać w momencie, kiedy wybierzemy sobie gold.
Z expem nie mam problemu, tak naprawdę wyprzedziłem tutaj mocno, mocno poziom w stosunku do ekwipunku, który mamy. Na sześćdziesiątym poziomie możemy łączyć synergole, ale wolałbym, wolałbym jakiegoś rara, przynajmniej z jednego kupić. Dorzucić do tego jakieś dwa kamyczki, niech się już ekspią pomalutku. Na chwilę obecną, jak widzimy, mamy włożone, już mają poziom trzeci. Tutaj drugi to są te, które włożyliśmy najświeższe. Czwarty te, które były włożone jako pierwsze. No, wykorzystała nam się niestety z ładunków yy, nasz płaszczyk. Będę musiał go podładować. No i trzeba mieć się na baczności przy tych łebkach, którzy wypuszczają ten trop, bo jednak potrafią zaskoczyć. Ewentualnie iść tam we trzy osoby, tak żeby to było bardziej bezpiecznie. Ale mam w sumie dwa tropy, także najpierw zrobię sobie podejście pod właśnie pod exp, tak? Pod exp, a później zobaczymy sobie drugie podejście pod gold. Zobaczymy, jaka będzie różnica w nagrodach, czy się faktycznie kalkuluje jedno czy drugie. Bo tutaj zwierzaka to raczej nie będę specjalnie chciał mu tutaj pomagać. Jest z nami super, ale jak go nie będzie albo zmienimy go, no to wiadomo, przepadnie to wszystko, co żeśmy w niego zainwestowali. Dobrze idzie. Jesteśmy praktycznie w połowie za chwileczkę. Spodziewam się, że na następnej lokacji również będzie tak dużo przeciwników do pokonania, tych grupek. Dlatego ogarnę to już pomiędzy nagraniem. Tutaj też wydaje mi się do końca nie będę tego czyścić. Nagrajmy sobie to z trzydzieści minut z takiego wstępu. A ty ze swojej strony możesz w komentarzu napisać, czy podoba ci się ten event, czy może powinni dać coś innego, bo z tego co czytałem, jakoś poprzednie edycje tego eventu były troszeczkę inne. Część ludzi jest zadowolonych, część ludzi nie. Wiadomo, jak to z ludźmi. Nie da się wszystkim tutaj zrobić dobrze.
Ten jaki podniecony. Ładnie żeśmy przeorał. W kurzaku. Strasznie mało odporności na krwawienie mam. Nie wiem, czy to można jakoś zmienić. Oczywiście, że można. Są kamienie, które to jakoś w czasie potrafią zmienić. No i muszę raczej odpoczywać częściej, żeby nie było sytuacji, że braknie mi many. A wydawało mi się, że many miałem więcej. Dlaczego tak jest, a nie inaczej? Może dlatego, że to jest wyłączone i ta, nie działają te... Nie, no to powinno po prostu tylko nie działać ten niebieski modyfikator, regeneracja many. Będę musiał to naprawić. Dobrze, myślę, że sobie zbijemy jeszcze tego jednego i na ten odcinek świąteczny to będzie na tyle. Oczywiście jeszcze będę starał się przygotować jakieś życzenia świąteczne. Nie będę ukrywać, nie jestem jakoś mocno kultywujący tą tradycję, ale ja to nie znaczy, że wszyscy, tak? Życzenia warto złożyć pro forma. Niech się będzie darzyć. Przyjdzie na to moment, bliżej mi się wydaje, yy, bliżej wydaje mi się, no, świąt, tak? Już dużo nie brakuje, w sumie to już jutro. Coś tam na pewno, coś tam na pewno z tego powodu pojawi się na kanale. O, i teraz krytyki zaczynają pomału się pojawiać. Kurczę, wczoraj nie miałem w ogóle szczęścia. Jakoś chciałem wykonać to zadanie właśnie z krytykami czterema raptoma, raptem. A jednak nie pykło mi. Myślę, że na ten czas to wystarczy. Dziękuję Ci ślicznie za wspólnie spędzone chwile. W komentarzu śmiało pisz, co dodać, co ująć, co zmienić. Czy jakość dźwięku jest dobra. Cały czas pracuję nad dźwiękiem. Mamy już chyba pięćdziesiąt pięć odcinków, a ja non stop coś zmieniam i ustawiam. Ale już tak mam. Staram się zrobić to idealnie z, ze sprzętem, który posiadam. Nie jest źle. Wiem, że można zrobić to jeszcze lepiej. Szukam tej opcji, ale na razie zostawmy ten temat. Pisz w komentarzu, czy jakość Ci odpowiada. Jeżeli się podobało, naturalnie zasubskrybuj kanał, będziesz na bieżąco. Zostaw kciuka w górę i do zobaczenia już wkrótce. Myślę, że zobaczymy się po prostu na drugiej tej lokacji. Jeżeli będzie tam naćkane, tak jak tutaj, no to zobaczymy się po prostu przy bossie. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i do zobaczenia. Na razie, cześć.